Wyobraź sobie taki problem, którego uporczywie nie możesz rozwiązać. Albo taki, który co jakiś czas ci się powtarza, no i w sumie nie wiesz dlaczego. Albo wyobraź sobie, że masz jakiś cel, jakieś pragnienie, albo jakąś taką palącą potrzebę i jak sprawdzasz, czy ta potrzeba jest faktycznie tym, co gra ci w sercu? Albo jak sprawdzisz to, czy to nie jest jakiś taki powierzchowny kaprys? I co najważniejsze, jak dotrzesz do sedna swojego pragnienia albo celu? Jak jesteś w stanie się dowiedzieć, jakie wartości stoją za tą potrzebą albo za tym celem? Dzisiaj będzie o tym. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i serdecznie witam Cię w moim podcaście. Będę w nim poruszać tematy związane z rozwojem osobistym, z osiąganiem celów, budowaniem nawyków, a to wszystko w zgodzie ze sobą. Jeśli takie tematy Cię interesują i chcesz do swojego życia wprowadzać zmiany, żeby być lepszą wersją siebie w różnych obszarach, to ten podcast jest dla Ciebie. Dzisiaj będzie o metodzie tak zwanej 5 dlaczego albo 5 whys z angielskiego, ale zanim przejdziemy do tematu, no to oczywiście najpierw książka. I teraz chcę polecić książkę, którą przeczytałam jakoś miesiąc temu i to jest jedna, kurczę, no z lepszych książek chyba tego roku. I jestem bardzo zdziwiona, nie spodziewałam się zupełnie, że tak będzie, bo to jest, powiedziałabym, książka taka mocno amerykańska, w mocno takiej amerykańskiej propagandzie tego, że ci się uda, że sukces, że wszystko super. I nawet tytuł jest taki, powiedziałabym, <laughs> amerykański, bo tytuł to Wszystko da się ogarnąć, a książkę napisała Marie Forleo. Marie Forleo, która zaczynała, no kurczę, z 15 lat temu, czy z 20 lat temu, w obszarze coachingu, rozwoju osobistego, bardzo mocno poszła w stronę biznesu, no i teraz właściwie jest jedną z takich najbardziej znanych na świecie trenerek biznesu. Właściwie doradza ludziom, jak rozwijać swoje biznesy online. No i ma też taki swój flagowy właśnie kurs. I ja tą książkę pożyczyłam od kolegi. Jak tylko ją zobaczyłam, to pomyślałam, że kurczę, no ja muszę ją przeczytać, bo słyszałam dużo o Marie Forleo, ale jakoś nigdy nie mogłam trafić na jej twórczość, znaczy na jej książkę. I ta książka tak, znaczy ja jestem też typem osoby, którą bardzo łatwo zmotywować, <laughs> więc jestem takim typem, że przeczytam jakąś książkę i po prostu czuję taki przypływ w ogóle ekscytacji, motywacji i chęci do działania. No i potem faktycznie działam. Jakby kiedyś nie działałam, po latach przepracowałam to, żeby faktycznie działać, ale ta książka poza tym, że daje taką mega mocną dawkę motywacji, bo Marie Forleo jest taka bardzo bezpośrednia i bardzo taka, bardzo taka kwiecista w swoich słowach i trochę przypomina mi ten język, którym ona pisze, przypomina mi trochę moje treści, więc czułam się w tym dobrze.
To ona poza tym, że tak motywuje i tak inspiruje bardzo mocno, no to ona daje też konkretne wskazówki, konkretne rady i ta książka jest taka, jest w angielskim takie słowo actionable, <laughs> w polskim nie ma, <laughs> ale to chodzi po prostu o to, że w tej książce tak naprawdę są może nie, że gotowe recepty, ale takie naprawdę fajne rady, które można wziąć z tej książki i wprowadzić w życie. I ja się przyznam, że ten tytuł tej książki, i zresztą Marie Forleo do tego zachęca, żeby prowadzić taką afirmację, mówiąc, wszystko da się ogarnąć. I powiem szczerze, że ja to robię, to znaczy od jakiegoś czasu powtarzam sobie codziennie, wszystko da się ogarnąć. No tam parę razy dziennie, nie wiem, jadąc autem <laughs> albo gotując. I kurczę, nie wiem, styczeń, luty miałam takie trochę załamanie motywacyjno-działaniowe, a teraz czuję naprawdę ogromny przypływ takiej energii do działania i nie wiem, kurczę, no działa to dla mnie po prostu, więc książka jest naprawdę świetna i ma taką trochę formę workbooka, bo jest trochę treści, jest sporo ćwiczeń i kurczę, one są tak wszystkie w punkt i naprawdę pokrywają tak szeroki zakres, bo jest mowa o perfekcjonizmie, jest mowa o syndromie oszusta, jest mowa o prokrastynacji, jest tam naprawdę mega dużo treści, jak na taką no dość krótką książkę, to naprawdę te treści są w świetny sposób skondensowane, więc serdecznie polecam. To jest naprawdę książka must read, serio. Jest marzec, a powiedziałabym, że to możliwe, że jest książka najlepsza w tym roku, jaką <laughs> przeczytałam, więc naprawdę serdecznie z całego serca polecam. Oczywiście w opisie odcinka znajdziesz link afiliacyjny, dzięki któremu możesz kupić tą książkę w mojej ulubionej księgarni taniaksiążka.pl. A biorąc pod uwagę, że to jest link afiliacyjny, to ja dostanę tam jakąś drobną kwotę od Twojego zakupu. Także serdecznie polecam, żeby sobie kliknąć i zamówić. A teraz przejdźmy już do tematu odcinka, bo tematem odcinka jest to, jak za pomocą metody 5 razy dlaczego, albo 5 razy why, albo 5 razy whys, albo 5 whys, <laughs> jest dużo nazw, jak za pomocą tej metody dotrzeć do sedna problemu albo sedna pragnienia. I powiem na początku, czym w ogóle jest ta metoda, bo to jest taka metoda, nie jest, powiedziałabym, mocno rozpowszechniona, bo to jest metoda, która wywodzi się z biznesu. I ona została wynaleziona przez takiego człowieka, który nazywa się Sakichi Toyoda, <laughs> uwaga. No i to jest człowiek z Japonii, tam przemysłowiec, wynalazca, naukowiec. I no jak sama nazwa wskazuje, Toyoda, no to ten człowiek należał do rodziny, która założyła korporację Toyota, która jakby znana jest z tego, że różne innowacje do biznesu, do metodologii przemysłowej wprowadziła. I właśnie jedną z tych innowacji jest taka metoda 5 whys, która jest też skrótowo nazywana metodą 5W, która pozwala na wykrywanie przyczyn problemów albo defektów.
I idąc za Wikipedią, tak trochę dając takie konkretne słownikowe mięso, to to jest zasada, którą stosujemy w celu ustalenia podstawowej przyczyny problemu i zadawanie kilku pytań dlaczego pozwala dojść do źródła zakłóceń, gruntownie zbadać ich przyczynę i skupić się na ich skutecznym rozwiązywaniu. A dzięki zadawaniu pytań dlaczego problem staje się bardziej zrozumiały, przez co podstawowa przyczyna jego powstania jest łatwiejsza do zidentyfikowania i wyeliminowania, a ta analiza, która się nazywa właśnie 5 whys, pozwala nam odpowiedzieć na trzy takie pytania. Dlaczego powstał dany problem? Dlaczego go nie zauważyliśmy? I jak ten problem rozwiązać? I ta metoda jest stosowana oczywiście głównie w biznesie, natomiast ona zyskała bardzo dużą popularność na całym świecie, w różnych obszarach i też po jakimś czasie stała się częścią takiej filozofii biznesowej, która się nazywa kaizen, która skupia się na tym, żeby działać z ciągłymi ulepszeniami, z ciągłymi usprawnieniami produktu, projektu, procesu, firmy, cokolwiek. Więc filozofię kaizen możecie kojarzyć, bo bardzo często z filozofią kaizen łączy się metodę małych kroków, czyli właśnie małych usprawnień, małych ulepszeń, małych zwycięstw. No i ja oczywiście o małych krokach trąbię co chwilę. <laughs> Nagrywałam nawet o tym odcinek podcastu. Gdzieś tu go na YouTubie podrzucę, a na Spotify gdzieś tam możesz się cofnąć o kilka, kilkanaście odcinków w tył. I faktycznie ta filozofia kaizen łączona z metodą małych kroków powoduje, że tam, tym bardziej ta metoda małych kroków jest wykorzystywana bardzo, bardzo szeroko. No ale dobra, mamy tą metodę 5 razy dlaczego i jak to możemy w ogóle zastosować? Więc można oczywiście zastosować to do biznesu, tak? Czyli podobnie idąc już takim, idąc zgodnie ze sztuką i zgodnie z pochodzeniem tej metody, no to możemy zastosować to do jakichś problemów, które pojawiają nam się w jakichś procesach produkcji, nie wiem, w marketingu, w sprzedaży, w tworzeniu jakichś projektów, no zadając pytania, po prostu serię pytań dlaczego, czyli jeśli wiemy, że coś się dzieje, no to jakby dowiadujemy się, dlaczego to się dzieje. Podając Ci przykład taki z Wikipedii, taki powiedziałabym definicyjny, no to tam jest przykład związany właśnie jakby z produkcją, bo jest tak, pytanie pierwsze to jest, dlaczego wyrzuca pan trocinę na podłogę? Odpowiedź pracownika, ponieważ podłoga jest śliska i zagraża bezpieczeństwu. Pytanie drugie, dlaczego podłoga jest śliska i zagraża bezpieczeństwu? Odpowiedź pracownika, bo jest na niej olej. Pytanie trzecie, dlaczego jest na niej olej? Odpowiedź pracownika, maszyna przecieka. Pytanie czwarte, dlaczego maszyna przecieka? Odpowiedź pracownika, olej spływa przez złączkę.
Złączka, nie wiem, czy jest złączka. Czym jest złączka? Ciekawe. Pytanie piąte. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź pracownika, ponieważ osłonka złączki się zużyła. No i tutaj jakby widać, że problemem jest nie to, że pracownik wyrzuca trociny na podłogę, ale to, że urządzenie jest w jakimś złym stanie. Więc to jest taki przykład, powiedziałabym, mocno produkcyjny. Natomiast ten sposób można wykorzystać tak naprawdę w bardzo wielu obszarach, bo tam, gdzie mamy do czynienia z przykładowo właśnie z jakimś problemem, który na przykład się powtarza albo którego nie do końca rozumiemy, a z drugiej strony możemy też zastosować to w przypadku docierania do sedna jakiegoś pragnienia, jakiegoś celu, no jakiejś takiej potrzeby, którą my czujemy i chcemy jakoś sobie zaadresować. I zacznę od tej pierwszej rzeczy, bo docierania do sedna problemu. Bo bardzo często jest tak, że jakby prawdziwa przyczyna czegoś, <laughs> jakiegoś problemu może leżeć tak totalnie, totalnie gdzie indziej niż ten problem, niż nam się tak naprawdę wydaje. I podam Wam przykład jakby z mojego podwórka i z mojej ostatniej właściwie, z moich ostatnich problemów, no powiedziałabym z energią, z motywacją i z taką w ogóle chęcią do robienia czegokolwiek, to ja sobie też zadałam takie pytanie w pewnym momencie. Wiedziałam, że tworzę ostatnio mało treści, że poza podcastem i poza newsletterem ja tworzę naprawdę mało treści i biorąc pod uwagę to, co działo się w zeszłym roku, no to naprawdę w porównaniu w tym roku, w pierwszym kwartale tworzyłam mało treści. I zadałam sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ja tworzę mało treści? I moja odpowiedź kolejna to było, no bo nie mam do tego za bardzo weny, nie mam za bardzo do tego ochoty i nie mam za bardzo energii na to. No i moje kolejne pytanie to było, no dobra, no ale dlaczego nie mam tej weny i energii? Dlaczego nie mam tej ochoty? I moja kolejna odpowiedź to było, no dlatego, że jestem bardzo zmęczona i przepracowana. I kolejne pytanie pogłębiające, już trzecie, to jest, dlaczego jestem zmęczona i przepracowana? I odpowiedź to jest, bo cały 2021 rok spędziłam pracując dużo za dużo. Generalnie no kilkanaście godzin dziennie, plus weekendy. No i kolejne pytanie dlaczego, to jest, no ale dlaczego pracowałam tak dużo? I odpowiedź, bo chcę rozwinąć swoją markę osobistą. I ostatnie dlaczego jest, dlaczego ja chcę tą markę osobistą rozwinąć? I odpowiedź brzmi, bo chcę się jej w pełni poświęcić. I na tym przykładzie możesz zobaczyć, że od problemu, który jest no, nawet nie powierzchowny, tylko jest takim, który jest takim jasnym jasnym jakby urzeczywistnieniem tego problemu, pod jego jakby, wiecie, pod jego warstwą, gdzieś tam ukryte pod 5 warstwami jest to, że ja chcę po prostu pełnię mojego czasu poświęcić na rozwijanie mojej marki osobistej, a no nie byłam w stanie jakby w tamtym roku tego robić, no bo też oczywiście pracowałam na etacie, więc jakby sedno problemu nie leży w tym, że ja mało tworzę, no bo to jest tak naprawdę czubek góry lodowej, można powiedzieć, a cała reszta ukryta jest pod powierzchnią i żeby dotrzeć do tego, co jest pod powierzchnią, no to trzeba sobie zadać te pytania dlaczego. I dobrym też przykładem, moim zdaniem, pokazania tego w życiu codziennym, jak inny zupełnie może być sedno problemu od tego, co nam się wydaje, że jest problemem, może być przykład z kłóceniem się z kimś, bo jeśli na przykład my się z kimś kłócimy i wkurza nas na przykład, nie wiem, że ktoś nie wyrzuca śmieci, <laughs> no to generalnie warto sobie zadać jakby też szereg pytań dlaczego. Przykładowo, że dlaczego mnie to wkurza, tak? Może dlatego mnie to wkurza, że nie wiem, uważam, że druga osoba, z którą mieszkam, nie robi wystarczająco, nie wiem, dużo w tym mieszkaniu. I dlaczego tak uważam? Może uważam tak dlatego, że na przykład, nie wiem, mam jakieś złe wzorce z dzieciństwa, gdzie jedna osoba jakoś niewspółmiernie więcej jakby brała udział w jakichś obowiązkach domowych. Więc generalnie jakby to, co ja chcę pokazać na tym przykładzie, to jest to, że to, co jest na górze, co wydaje nam się, że jest problemem, czyli te śmieci, to tak naprawdę wcale nie musi być problemem, bo ta prawdziwa przyczyna jest ukryta głębiej, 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 ale jakby jeśli my sobie nie zadamy tych pytań, dlaczego i sobie szczerze na nie nie odpowiemy, no to nie dotrzemy do tej przyczyny, tak? Ona będzie dalej ukryta pod tymi warstwami, a my tylko będziemy myśleli, że te śmieci były problemem, tak? Albo w moim przypadku, że tworzenie mało treści było problemem. No nie, nie to było problemem, to było tylko tak naprawdę objawą problemu, a problemem było zupełnie co innego. I z tym problemem to jest jakby klasyczny, w ogóle klasyczne pytanie, które ja polecam, czy właściwie klasyczny krok, jak pierwszy, który ja polecam zastosować zawsze, jak mamy do czynienia z jakimś problemem, który jest trochę bardziej złożony niż, nie wiem, to, że potknęłaś albo potknąłeś się o kapeć, tak? <laughs> Bo po prostu chowasz kapeć do szafki, ale jeśli mamy do czynienia z jakimkolwiek bardziej złożonym problemem i też nie potrafimy znaleźć jego przyczyny, albo chcemy go rozwiązać, ale nie do końca wiemy jak, no to polecam tą metodę 5 razy dlaczego, 5 W, 5 whys zastosować. I to jest jeden taki fajny scenariusz użycia. Natomiast drugi scenariusz użycia, który ja po prostu ubóstwiam i uwielbiam, to jest użycie tej metody, żeby dotrzeć do sedna jakiegoś pragnienia, które my mamy, jakiegoś celu, który my sobie stawiamy, albo do sedna jakiejś takiej potrzeby, którą czujemy, że no musimy zrealizować. I podam Ci jeden przykład, bo Czasem nam się wydaje, że mamy jakieś pragnienie i że to pragnienie jest po prostu pragnieniem samym w sobie. A nie do końca tak musi być. I już Ci mówię, jak to wygląda na przykładzie. Podam Ci dwa przykłady. Jeden będzie taki bardziej mój, a drugi będzie taki, powiedziałabym, uniwersalny. Zacznijmy od tego uniwersalnego. Więc załóżmy, że masz takie pragnienie, chcę być milionerem. Ok? To jest to pragnienie, ten cel, ta potrzeba, chcę być milionerem. No i jeśli nie pogłębisz trochę tej potrzeby, no to tak naprawdę utkniesz przy tym, że chcę być milionerem i jakby to jest ten totalny czubek góry lodowej i totalnie nie wiesz jakby dlaczego, w ogóle po co, ale jak, ale żeby co? <laughs> Więc chodzi o to, żeby nie przyjmować tylko tej powierzchownej odpowiedzi, tylko żeby się troszkę dokopać głębiej i w tym momencie, jeśli dokopiesz się głębiej, no to zadasz sobie pytanie, no dobra, ale dlaczego chcesz być milionerem? I odpowiedź na to pytanie może być, żeby móc, nie wiem, jeździć na super wakacje i pływać pięknymi, nie wiem, jachtami. No i pytasz siebie dalej, no dobra, ale dlaczego chcesz jeździć na te super wakacje i pływać pięknymi jachtami? I mówisz, no dlatego, że ja chcę później, nie wiem, pochwalić się znajomym, wstawić zdjęcia na Instagram, no i generalnie po prostu pokazać innym, że, nie wiem, prowadzę takie życie. No i wtedy zadaj sobie kolejne pytanie, no dobra, ale dlaczego chcesz pokazać innym, że prowadzisz takie życie? Dlaczego chcesz to wrzucić na Instagram? Dlaczego chcesz pochwalić się tym, że jeździsz na super wakacje? No i odpowiedzią może być przykładowo, no nie wiem, żeby inni mi zazdrościli, albo żeby poczuć, że nie wiem, że osiągnąłem sukces, albo żeby, nie wiem, zyskać jakieś takie uznanie w oczach innych. No i teraz możesz znowu zadać sobie pytanie, no dobra, no ale dlaczego chcesz szukać uznania w oczach innych? Albo dlaczego chcesz, żeby inni ci zazdrościli? Albo dlaczego chcesz koniecznie pokazać innym, jaki sukces osiągnąłeś? No i odpowiedzią na to pytanie, w zależności tak naprawdę już od stopnia też samoświadomości, prawda? No to może być różnie, typu, nie wiem, nigdy nie widziałem uznania w oczach innych, albo brakuje mi bardzo tego, że ktoś, nie wiem, mnie docenia, albo nie uważam się w głębi duszy za osobę, która, nie wiem, jest w stanie osiągnąć sukces, no i potrzebuję, żeby ktoś mi to potwierdził, nie? Jakby tu już weszłam w takie trochę grubsze tematy, ale mi chodzi o to, że ta potrzeba, którą my mamy na samej górze, to niekoniecznie jest to, co my tak naprawdę mamy w sercu. Bo to był taki trochę, powiedziałabym, może nie negatywny przykład, ale taki trochę ciężki przykład, ale pokażę Ci jakby to trochę na innym przykładzie. W sensie nawet to z tymi milionami może pójść w zupełnie innym kierunku, bo jeśli ktoś mówi, że chce być milionerem, no to to, co na samym dole może być tak naprawdę tym prawdziwą potrzebą, to może być na przykład to, że ktoś potrzebuje czuć po prostu niezależność, wolność i te miliony są w stanie mu to zapewnić czy pomóc w osiągnięciu takiego stanu. A Pokażę Ci inny przykład. Ja jakiś czas temu doszłam do wniosku, że chcę pracować jako jednoosobowa firma, czyli chcę być tak zwaną soloprenerką, bo entrepreneur, mój angielski taki polingliszowy, <laughs> to jest przedsiębiorca, a solopreneur to jest właśnie taki jednoosobowy przedsiębiorca, przedsiębiorca solo. I ja doszłam do wniosku, że ja chcę, żeby moja firma była jednoosobowa i chcę pracować w takiej firmie. No i zadałam sobie pytanie, dlaczego ja chcę pracować w takiej firmie? Dlaczego ja mam taką myśl? Później pomyślałam, że dlatego, że nie chcę mieć na sobie odpowiedzialności za zespół ludzi. A potem zapytałam sama siebie, okej, dlaczego ja nie chcę mieć tej odpowiedzialności? Potem pomyślałam, że bo ja chcę mieć swobodę w planowaniu swoich działań. A potem zadałam sobie kolejne pytanie. Okej, dlaczego w takim razie ja chcę mieć tą swobodę? I kolejna odpowiedź to było to, że dlatego, że zależy mi na tym, żeby nie pracować, kiedy ja będę miała na to ochotę. No i ostatnie pytanie dlaczego, to jest dlaczego mi zależy na tym, żeby nie pracować, kiedy będę miała ochotę? No i ostatnia odpowiedź to jest to, że dlatego, że chcę robić rzeczy, które kocham wtedy, kiedy chcę je robić. <laughs> To brzmi bardzo jak masło maślane, ale po prostu chodzi tutaj o wolność, chodzi o niezależność, chodzi o elastyczność, o możliwość wyboru, o możliwość wpływu na to, co robię, kiedy robię, z kim robię, za ile robię. I jakby to leży u podstawy tego, że ja chcę pracować jako jednoosobowa firma, nie dlatego, że nie wiem, taka jest moda, nie? <laughs> Czy coś. Więc to jest też dobry przykład właśnie na to, że nasze pragnienie to na samej górze, ono jest tak naprawdę bardzo często takim objawem tego, co my mamy głęboko w sercu. I po co w ogóle docierać do sedna problemu albo do sedna pragnienia czy celu? Więc no, bardzo mocno dlatego, że pomaga nam to unikać takich powierzchownych odpowiedzi. Bo bardzo często bywa tak, że nam do głowy, że jeśli ktoś nas pyta na przykład, nie wiem, co chcesz osiągnąć albo co jest twoim celem, to nam przychodzą do głowy takie totalnie oczywiste odpowiedzi, ale niekoniecznie zawsze prawdziwe. Typu właśnie ten przykład, chcę być milionerem, albo nie wiem, chcę być szczupła, albo chcę mieć piękny dom. I <laughs> te odpowiedzi są takie, powiedziałabym, dość tendencyjne i one mogą być oczywiście prawdziwe, ale one są poniekąd takim urzeczywistnieniem tego, co siedzi głęboko w nas i co tak naprawdę my od życia chcemy i czego my pragniemy. I to szukanie tych prawdziwych przyczyn, czy problemów, czy naszych pragnień, czy celów, no pomaga o wiele bardziej i o wiele lepiej po pierwsze zrozumieć siebie, a po drugie dotrzeć faktycznie do przyczyny jakiegoś problemu i go rozwiązać. I jest taki zajebisty cytat Henry'ego Davida Thoreau, który napisał też świetną książkę Czy on napisał książkę Walden, Życie w lesie, coś takiego? Tak, bardzo możliwe, że to on ją napisał. I on powiedział, że, czy właściwie napisał, na 1000 ludzi odrąbujących gałęzie zła, tylko jeden karczuje korzenie. I tutaj chodzi oczywiście o zło, ale jakby ta koncepcja, że 1000 ludzi odrąbuje gałęzie, które cały czas odrastają, a tylko jedna osoba karczuje korzenie, czyli dociera do tej faktycznej przyczyny danego problemu i wyrywa ten problem z ziemi, nie? Więc właśnie ta metoda 5 razy dlaczego pomoże ci dotrzeć faktycznie do tych korzeni, tego drzewa, które jest twoim takim problemem, które się rozrasta, które po prostu cały czas pojawiają się jakieś nowe gałęzie i odnogi tego drzewa, a te problemy nie znikają, tylko się po prostu nawarstwiają. A jeśli nie dotrzesz do przyczyny problemu, jeśli nie dotrzesz do tych wspomnianych korzeni, no to te problemy jakby nie znikną. One wciąż będą się pojawiać jako te gałęzie. I innym przykładem takim bardziej mitologicznym <laughs> jest hydra i odrastające głowy, które bodajże Herkules odrąbywał. No i to jakby był ten case, że odrąbujesz głowy, ale po prostu cały czas jakieś nowe odrastają i trzeba było tam, nie wiem, zabić hydrę. Nie pamiętam, co trzeba było zrobić, ale tak czy owak, rozwiązaniem problemu nie jest jakby tak naprawdę tylko likwidowanie tego, co my widzimy jako takie urzeczywistnienie tego problemu, czyli tych objawów, tylko zaleczenie tej przyczyny, tak? Czyli nie, że jestem chora co miesiąc i idę do lekarza i zastanawiam się, o co chodzi i co chwilę biorę leki, tylko zastanawiam się, co jest nie tak z moją, nie wiem, odpornością, z moim zdrowiem, robię sobie wyniki badań, robię sobie jakieś badania krwi i opiekuję się tym zdrowiem tak długofalowo i próbuję ten problem rozwiązać u źródła, prawda? Więc to jest ten case. Natomiast w przypadku tego pragnienia, celu i takiej potrzeby, no to warto jakby wiedzieć, że jeśli ty dotrzesz do tego, dlaczego czegoś pragniesz, czyli tego twojego why, czyli dlaczego ty chcesz na przykład być milionerem, dlaczego ja chcę mieć jednoosobową firmę, dlaczego ktoś chce podróżować, dlaczego ktoś inny, nie wiem, lubi spędzać czas w domu i czytać książki. Jeśli dotrzesz do tych takich głębszych wartości, które stoją za tymi wszystkimi celami, jeśli dotrzesz do takiej wizji życia, to tak naprawdę jak już będziesz, jak dotrzesz do tego i będziesz w stanie sobie to zdefiniować, to tak naprawdę potem możesz dobierać różne, różne cele, które będą ci pomagały realizować te wartości. Bo jeśli ja na końcu wiem, że mi zależy na tym, żeby być niezależną i żeby czuć wolność takiego wyboru i żeby być elastyczną, no to ja mogę realizować te wartości w bardzo różny sposób, tak? Jednym z z takich obszarów realizujących te wartości może być prowadzenie jednoosobowej firmy, ale jeszcze inną realizacją tej wartości może być to, że ja biorę kompa pod pachę, no i wyjeżdżam sobie na Maderę i sobie stamtąd pracuję, tak? Bo to jest znowu ta niezależność, ta wolność, ta elastyczność. Albo przykładowo, jeśli nie wiem, jeśli ja pracuję cały 2022 po prostu jak mróweczka, no to ja mam tą niezależność, elastyczność do tego, żeby móc na przykład, nie wiem, 3 ostatnie miesiące roku, czy jesień, zimę spędzić totalnie nie pracując, tylko odpoczywając, nie wiem, w ciepłych krajach. I o to chodzi, że dzięki metodzie 5 razy dlaczego, a nawet niekoniecznie 5 razy, bo to może być 7 razy albo 4 razy, ale generalnie dzięki tej sekwencji pytań możesz dotrzeć do tych takich najgłębszych wartości, które po prostu siedzą ci głęboko w sercu i które pozwalają ci realizować fajne rzeczy. I warto też jakby wiedzieć, że to nie jest tak, że <laughs> powinieneś się w nieskończoność zadawać sobie pytanie dlaczego, ale generalnie jeśli już gdzieś tam się zapętlasz w tych odpowiedziach i one trochę nie mają sensu i wciąż nie możesz do tej takiej przyczyny, do tych korzeni drzewa dotrzeć, no to warto gdzieś tam się cofnąć o krok <laughs> i może trochę zmienić te odpowiedzi, pogrzebać w innym miejscu. I co jest też bardzo, bardzo ciekawe, to taka metoda 5 razy dlaczego, czy 5 whys może pomóc nam walczyć ze schematami, w które zostaliśmy wtłoczeni, na przykład jako dzieci, i może trochę zmienić jakby trajektorię, czy to jest słowo? Bardzo trudne słowo, trajektorię naszego życia. Bo przykładowo, jeśli tak jak prawdopodobnie ja i prawdopodobnie wiele, wiele naszych rówieśników, czy wiele osób w podobnym wieku, możesz mieć w głowie takie przekonanie, że okej, trzeba iść do szkoły, trzeba iść na studia, później po studiach to najlepiej od razu na studiach znaleźć partnera, trzeba wziąć ślub, trzeba mieć dziecko, trzeba postawić dom, no bo przecież trzeba mieć dom, jak nie to kredyt, mieszkanie na kredyt, no a potem generalnie znaleźć dobrą pracę, mieć ją jak najdłużej, no i jakby tak sobie żyć, nie? Aż do emerytury. I <laughs> jeśli masz tak jak ja, no to prawdopodobnie jesteś w takim schemacie i może nie jesteś, ale na pewnym etapie życia taki schemat był ci bardzo bliski i miałaś go w głowie i był ci szczepiony w tą głowę, a jeśli z tego schematu chciałaś zrobić kroczek na swoją własną ścieżkę, no to było takie, o Boże, co ty robisz, nie? Jak to nie pójdziesz na studia? No jak to nie weźmiecie ślubu, jak jesteście już 10 lat razem? Albo, no ale jak to, jesteście 5 lat po ślubie, gdzie jest dziecko, nie? Więc generalnie chodzi o to, że zadanie sobie takich pytań dlaczego i pogłębienie pewnych takich pragnień może pomóc ci dojść do wniosku, czego tak naprawdę chcesz. Bo jeśli ty uważasz, że nie wiem, chcesz domu, chcesz dziecka, chcesz studiów, chcesz ślubu, spoko, nie? Ale jeśli ty nie wiesz, dlaczego chcesz konkretnych rzeczy, czy jakby konkretnych jakichś zrealizowania konkretnych marzeń. Jeśli ty nie wiesz, dlaczego ty tego chcesz, no to może się okazać, że ty wcale tego nie chcesz. Tylko tobie się wydaje, że to chcesz, bo ktoś ci kiedyś powiedział, że tak jest dobrze i tak powinno być. Więc ta metoda 5 dlaczego, 5 razy dlaczego pozwala też zweryfikować to, czego my naprawdę w życiu chcemy. Także, no jak widzisz, jakby tutaj jest sporo zastosowań tej metody i ona jest mega prosta do zastosowania, bo po prostu zadajesz sobie kilka pytań dlaczego i tyle i starasz się na nie odpowiedzieć albo je spisać, więc serdecznie Ci to polecam, bo jeśli chodzi o rozwiązywanie problemów, to może być taka pierwsza droga do tego, żeby dotrzeć do dobrego rozwiązania, żeby je też zaopiekować, no i żeby taki problem sobie rozwiązać, a z drugiej strony jeśli wiesz, że coś chcesz, ale w sumie nie wiesz, dlaczego tego chcesz, albo chcesz dotrzeć tak naprawdę do głębszych takich wartości, które stoją za twoimi wyborami, albo za twoimi celami, za twoimi marzeniami, no to warto sobie tą metodę sprawdzić, przetestować i zobaczyć, czy jesteś w stanie właśnie sprawdzić tak metodą refleksji też trochę, co ci tak naprawdę siedzi w głowie, co ci siedzi w sercu, więc no serdecznie polecam. Ja dochodzę <laughs> bardzo często do fascynujących wniosków, których kiedyś zupełnie bym jakby nie myślała, że będę miała w głowie, albo że takich rzeczy będę chciała, pragnęła, więc to jest mega, mega fascynujące. Dobrze, dotarliśmy tym samym, dodryfowaliśmy do końca odcinka. Myślałam, że ten odcinek będzie krótki, a to się okazuje, że trwa pół godziny. <laughs> No cóż, takie życie. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i mam nadzieję, że wyniesiesz z tego odcinka coś dla siebie. No i inspiruję Cię do tego, żebyś przy następnej okazji wykorzystał tą metodę 5 dlaczego, 5 why przy jakimś kolejnym problemie albo kiedy myślisz, że czegoś chcesz, albo wiesz, że czegoś chcesz, ale nie wiesz dlaczego i chcesz jakby dowiedzieć się, dlaczego tego pragniesz. Także dzięki bardzo. Na sam koniec zachęcam Cię serdecznie do zostawienia oceny na Spotify. Będzie mi mega miło, jak wejdziesz na stronę główną mojego kanału na Spotify'u i klikniesz tą taką ocenę gwiazdkową. Także będzie mi bardzo, bardzo miło i będę też wiedziała, że to jest jakby Twój wyraz uznania dla mojej pracy. Natomiast jeśli słuchasz mnie na Apple, to możesz również zostawić krótką recenzję albo w takiej formie gwiazdek, albo w formie komentarza. A jeśli jesteś na YouTubie, no to serdecznie Cię zachęcam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do zostawienia komentarza, jeśli ten film Ci się spodobał. Także bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia za tydzień.